Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku popowiadam Wam coś na temat kabur. W moim przypadku, moi drodzy, będą to kabury do trzech pistoletów, między innymi do CZ P10C, do Colta 911, 1911 oraz do klasycznej rosyjskiej tetetki. Ruski Tokariew model 33, jeżeli dobrze pamiętam. Więc, moi drodzy, część z Was, moi drodzy, wie, część z Was może nie wie. Chodzę bardzo dużo z bronią, praktycznie cały czas jak jestem poza domem, to broń mam przy sobie. Broń przenoszę zgodnie z polskimi przepisami, czyli broń jest w ukryciu, w kaburze, niewidoczna. Może nie tyle w ukryciu jakimś super, co po prostu nie może być na wierzchu widoczna. Czyli w tym przypadku najbardziej sprawdzają się kabury wewnętrzne, przynajmniej na lato. Miałem dosyć duży problem z doborem jakichś kabur. Na początku, moi drodzy, próbowałem różnego rodzaju, no tutaj to pomijam, bo to jest kabura do <laughs> czarnoprochowca. Na początku, moi drodzy, próbowałem używać wszelkich kabur tak zwanych uniwersalnych. Można sobie je niby dostosować, są miękkie. Z tej nawet próbowałem robić wewnętrzną kaburę. Kabury te odznaczają się bardzo niską ceną i w zasadzie taką samą praktycznością, czyli bardzo niską. Za chwileczkę Wam pokażę mniej więcej, jak broń wygląda w takiej kaburze. Następnie, moi drodzy, dużo kombinowałem, żeby dorwać gdzieś kaburę do tetetki. Do tej broni jest naprawdę bardzo ciężko dostać jakąkolwiek kaburę. Udało mi się dorwać kaburę jakiejś firmy, chyba HPE czy coś takiego. Jest to skóra. Wydaje się być porządna. Broń w niej nawet, zobaczcie, siedzi. Lufa cała Wam wystaje. Zapinana w tym miejscu jest na klips. Ciężko to włożyć. No ciężko go widzieć nawet zapiąć w ten sposób. Dobycie broni teoretycznie powinno być szybkie, czyli tutaj jest taki kawałek plastiku. Odginacie ten plastik, wtedy Wam się wypina klips. Broń możecie dobyć. W praktyce uwierzcie mi, że nie jest to zbyt proste. Broń też na tym pasku jest dosyć dziwnie ułożona, dziwnie jakby zbyt wysoko. No nie jest zbyt dobrze wyważona ta kabura. Naprawdę trochę tych kabur, moi drodzy, przerobiłem. Tamtych dwóch, no tutaj nie mamy o czym rozmawiać. No broń tutaj wchodzi, możecie sobie uniwersalnie ten pasek dostosować, klips zamykający. W żaden sposób ta broń nie jest jakoś usztywniona, ona lata po prostu. Nie są to zbyt dobre kabury do jakiegoś ASG biegania czy coś tak, do noszenia na co dzień. No nie, no po prostu, no nie, te kabury nie. Więc o nich nawet nie będę Wam w zasadzie opowiadał. Odrzucam je na bok. Następnie, moi drodzy, kupiłem sobie kaburę hybrydową do pistoletu P10C. Widzicie, jest to kabura hybrydowa. Kaburę, którą wsadzacie w spodnie sobie. Zaraz Wam zaprezentuję mniej więcej, jak to działa. Co mogę o tej kaburze powiedzieć? Trzyma broń jak trzyma. Retencja jest jaka jest. Oczywiście retencję możemy sobie w jakimś tam stopniu poprawić, ale szału z tym nie będzie. Co mnie irytowało w tej kaburze, to to, że ten pasek skóry, ze względu na to, że jest, zobaczcie, bardzo cienki, on często przy gdzieś wsiadaniu czy coś potrafił mi się podwinąć i po prostu broń była kłująca, niewygodna. Natomiast kabura, powiem Wam, że no, dużo godzin z nią naprawdę przełaziłem. Skóra zaczęła się troszeczkę tak, nie wiem jak to nazwać, perforować, psuć czy coś w tym stylu. No ale tragedii nie ma, jest dosyć wygodna. Jedyne, co mnie irytuje, to klips, który jest... Bardzo łatwo go odginam. Zobaczcie, ten klips jest... Fakt faktem, potrafiłem nim zahaczyć, on się nie urwie gdzieś. Aczkolwiek na zwykłym pasku, jeżeli nie nosicie pogrubionego, ten klips mi wypadał. Zdarzyło mi się trzy albo czterokrotnie w krótkim odstępie czasu, bo tą kaburę mam powiedzmy 4-5 miesięcy, że broń po prostu mi z niej się wypięła i w samochodzie raz mi wypadła gdzieś, znaczy wypadła, wysunęła się cała w samochodzie, jak jechałem gdzieś kiedyś na grillu też jak byłem, więc jest to już jakiś dobry trop, aczkolwiek nie jest to jeszcze to, czego szukałem. Później zapytałem się na forum, na Facebooku w zasadzie Broń Palna, czy jest możliwość kupienia jakiejś sensownej kabury do broni typu Colt 1911. Jest to, jak wiecie, broń duża, broń ciężka, to jest full metal i uchodząca za naprawdę nie nadającą się totalnie do noszenia na co dzień. Dostałem różne propozycje. Chłopaki polecali również kabury jakieś typu uniwersalnego. O, Lasius Niger przyszedł do mnie. Duża. Nie ufam już tym kaburom, moi drodzy, takim uniwersalnym. Co prawda, marzyłaby mi się do Colta skórzana jakaś kabura, tylko żeby spełniała jakieś wymogi. Jak znacie mnie, wiecie jaki jestem, wiecie, że jestem dosyć kompulsywny. Wtedy w tym temacie na forum udzieliło się kilkanaście, czy tam kilkadziesiąt osób. Między innymi, chyba jak się nie mylę, Michał z firmy Double Tap napisał, żeby do niego napisać na PW, że on mi wyśle katalog, tak, jakie mają kabury. Co mi się rzuciło w oczy, to przynajmniej na zdjęciach jakość wyglądała naprawdę zadowalająco i odstająca była ta jakość od tych kabur, które widziałem dotychczas. W katalogu nie były wymienione wszystkie rzeczy, ale jak zacząłem się dopytywać, jakie mają kabury i jak one wyglądają, to stwierdziłem, że tą chcę, tą chcę, tą chcę, tą chcę, tą chcę, tą chcę. No jak znacie mnie, jestem kompulsywny, więc musiałem nabyć tych kabur kilka, też między innymi do potestowania. Nie wiem nawet od czego wam zacząć. W ogóle wielki szok dla mnie jest to, że udało mi się tam u nich dorwać kaburę do tetetki, co wam za chwileczkę pokażę.
I w zasadzie kupiłem dwie kabury wewnętrzne do P10C. Przepraszam, do P10C mam trzy kabury. Dwie pełni kajdeksowe wewnętrzna, zewnętrzna i jedna hybrydowa wewnętrzna, do tetetki zewnętrzna kajdeksowa i do Colta 1911 stwierdziłem, że miałem kupić tylko wewnętrzną kaburę, ale stwierdziłem, że czemu by czasami może nawet z Coltem nie wyskoczyć na Trigana na zawody, więc wziąłem też i do Colta zewnętrzną. Co mi się na początku rzuciło w oczy w ogóle w kaburach Double Tapa, to jest ich, nawet nie wiem jak to nazwać, perfekcyjne wykonanie, jakość wykonania. Naprawdę jest, no mówię to szczerze, jest porażająca. Wszystko jest jak z fabryki jakiejś dosłownie zrobione. Dużo widziałem na temat, oglądałem filmów na temat kabur amerykańskich piekarzy, czy tam tych alienów i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że my Polacy nie musimy się wstydzić naszych kabur. Naprawdę Double Tap robi świetne kabury. Za chwileczkę Wam zaprezentuję je z bliska. Tutaj mamy, moi drodzy, zaczniemy od kabury zewnętrznej do CZP-10C. Jedna rzecz, którą będę Wam jeszcze chciał zaprezentować w innym filmiku, który nagram, to jakość tych klipsów, o których Wam wspomniałem. Zobaczcie, przeważnie jakie klipsy kupicie. Zobaczcie. Teraz nawet nie mam za bardzo siły tego mocno pociągnąć, ale zobaczcie, jak ja sobie to odginam. Bez problemu. Tutaj praktycznie nie idzie tego odgiąć. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie nabył również tych klipsów solo różnego rodzaju, żeby Wam po prostu je przetestować, zobaczyć, ile one wytrzymają, bo wytrzymałość mają ogromną. Co prawda będzie się je ciężko wsadzało, szczególnie jeżeli będziecie mieli gruby pasek, ale macie pewność w 100%, że to Wam się nie wyśliźnie. To jest po prostu kawał kozackiego klipsu. Naprawdę, nie idzie tego ruszyć. Druga rzecz, która mi się bardzo spodobała, to są te płetwy. Płetwa służy temu, że jak włożycie sobie kaburę, ona zaczyna się Wam dopasowywać i odpychać broń, żeby Wasza rękojeść nie robiła tak zwanego printingu, czyli nie było tak zwanego odstawania widocznego tego na koszulce. To Wam po prostu robi taki skręt i rączka Wam przylega do ciała. I to nie tylko to jest dużym plusem, bo to jest ogromny plus, że broń Wam nie odstaje, nigdzie się nie rzucacie w oczy, ale ogromnym plusem jest też to, że to jest po prostu wygodne rozwiązanie. Szczególnie jak jesteście troszeczkę większymi osobami, że tak to ujmę, albo mówiąc wprost amerykańskimi grubasami, jeżeli jesteście, to to Wam również będzie pomagało przy wszelkiego rodzaju wsiadaniu do samochodu, czy we wszystkim takim poruszaniu się po prostu. Ta broń Wam po prostu nie odstaje, jest bardzo przyległa do ciała, a mimo wszystko, jeżeli potrzebujecie ją dobyć, chwyt tutaj jest naprawdę dobry, możecie broń wyciągnąć bez problemu. Kolejna rzecz to retencja, która jest możliwa do ustawienia. Retencja, czyli to, jak broń się nam trzyma. Posłuchajcie tego. Słyszycie? Konkretny klik jest. Broń w tym momencie Nie wylata Wam, a mimo wszystko jak ją potrzebujecie wyjąć, robicie to bez problemu. Klik. Nie naciśniecie zrzutu magazynka, mimo że jest gdzieś od boku, gdzieś paznokciem, no nie uda Wam się. Z drugiej strony jest to zasłonięte. Sama jakość wykonania tej kabury, no to jest po prostu moim zdaniem majstersztyk. I uważam, że naprawdę polskie kabury nie muszą niczego się wstydzić i bronią się same. Więc mamy pierwszą kaburę wewnętrzną do P10C. Następna kabura, jaką mamy tutaj, to jest kabura, to się nazywało u nich w katalogu coś Wings jakieś. Nie chcę wam teraz kłamać jak. Chodzi o to, że jest to kabura zewnętrzna, ale dzięki kawałkom skóry, naprawdę zobaczcie, kozackiej skóry, nie jakiejś cieniutkiej, byle jakiej, tylko naprawdę bardzo dobrej jakościowo skóry. W momencie, kiedy przykładacie sobie tą broń do pasa, ona to nie jest taka klasyczna płetwa, że może Wam się gdzieś odznaczać, printować. Ona Wam zaczyna się układać bardzo dobrze do ciała. Czyli macie naprawdę bardzo fajne ułożenie. Jest to kabura zewnętrzna i chodziłem z nią troszeczkę. Chodziłem z nią, moi drodzy, już. Uważam, że jest to świetna kabura, jeżeli będziecie mieli dłuższą bluzkę, gdzie nie potrzebujecie kabury wewnętrznej, wtedy możecie użyć właśnie tego rodzaju kabury. Czyli to jest taka kabura, powiedziałbym, jesienno-zimowa, gdzie macie wierzchnią odzież taką bardziej. Można ją nosić. Oczywiście, jeżeli chodzi o samą jakość tutaj wykonania, skliknięcie, przemyślana konstrukcja, no to tutaj nawet nie mamy o czym rozmawiać. Widzicie, nie ma opcji, żeby broń Wam wylatała w jakikolwiek sposób. Wychodzi dobrze, słychać kliknięcie konkretne. To po prostu siedzi, pasuje, zobaczcie, to nawet na boki nawet nie drgnie. Ta broń po prostu siedzi tutaj tak, jak powinna. Następna, moi drodzy, kabura. Jest to kabura właśnie zewnętrzna. Dosyć często ją noszę po prostu sobie na strzelnicy. Jest to kabura zewnętrzna do Colta 1911. Powiem Wam szczerze, oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o jakość wykonania, no zobaczcie, wszystko chodzi tak samo. Nie ma opcji, żeby broń nam w jakiś sposób wylatała. Śrubka, którą możemy ustawić retencję, uchwyty na pasek, które Wam nie wypadną. Jest to taka typowa płetwa. Odnośnie tej kabury powiem Wam ciekawostkę. Ona jest ogólnie wygodna. Tak jak mówiłem, na strzelnicy ją noszę, szczególnie w takim letnim wydaniu, gdzie mogę sobie na przykład na strzelnicy w podspód wpuścić jeszcze bluzkę, żeby było mi wygodniej. Broń jest wtedy totalnie na wierzchu i jest ok. Natomiast jeżeli miałbym nosić ją jako schowaną na gołe ciało od tej strony, co jest ciekawe, naprawdę Co jest, moi drodzy, ciekawe, naprawdę wolę używać kaburę wewnętrzną. Wewnętrzna kabura z Double Tapa, oczywiście z moją ulubioną płetwą. I nie wiem teraz, ci co chcą niech mi wierzą, ci co chcą niech mi nie wierzą. Ale to jest naprawdę wygodne. Wygodniejsze moim zdaniem od zewnętrznej. I ogólnie jest to kabura, która nadaje się do noszenia na co dzień. I to nie jest tak, że na co dzień przenoszę tylko na przykład CZ. Naprawdę często zdarza mi się chodzić z koltem. Ta kabura jest wygodna. Broń jest oczywiście cięższa, ale ta płetwa, ten uchwyt dociska nam naszą rękojeść cały czas do ciała. Broń Wam nie odstaje. To jest naprawdę super rozwiązanie. Jeżeli chodzi o samą jakość, no to chyba nie mam Wam tutaj o czym rozmawiać. Klips, który jest pancerny. Uwierzcie mi, że teraz używam siły rzędu, nie wiem, 15 kilo. Ten klips po prostu trzyma. Ten klips to jest majstersztyk. I tak samo w tamtej kaburze jeszcze hybrydowej, co mam, też wymienię sobie na taki klips. A propos, jeżeli jesteśmy już przy kaburze hybrydowej, to zaprezentuję Wam hybrydę od Double Tapa. To jest moim zdaniem masterpiece. Jakość skóry, zobaczcie na tą skórę, porównajcie sobie te skóry. Czy widzicie tutaj <laughs> różnicę w tej skórze? W grubości w ogóle chociażby tej skóry, w jakości tej skóry. Ja tą kaburę naprawdę sporo nosiłem. To nie jest, że ona wygląda jak nowa, ona jest naprawdę noszona. Ona jest sporo noszona. Ta też jest sporo noszona, aczkolwiek widzicie chyba różnicę. Jest po prostu sztos. Ta kabura hybrydowa z Double Tapa jest naprawdę masakrycznie fajna. Nie poprawiałem w niej retencji. Macie kliknięcie. Nie pamiętam już, czy w tamtej kaburze jest takie kliknięcie, ale ona tak mocno nie trzyma, więc... Nie, tutaj po prostu ją... Ona uderza kabłąkiem, nie ma kliknięcia w żaden sposób, nawet delikatnie, no widzicie, nawet nie szarpnąłem, to wypada. Tutaj to jest hybryda. Hybryda charakteryzuje się tym, teoretycznie, przynajmniej w tej hybrydzie tak miałem, że retencję nie macie ustawioną w żaden sposób tutaj. Retencją, czyli to, jak mocno dociskacie sobie broń, to jest to, jak mocno w tym przypadku zaciśniecie pasek. Pasek Wam będzie mocno dociskał, przez co, no to nie jest od tego, ale pokażę Wam, o co chodzi, przez co po prostu kabura zaczyna dociskać się Wam do ciała i trzyma Wam broń. To jest rozwiązanie teoretycznie mniej wygodne od pełnego kajdeksu, który sobie po prostu wsadzacie i nie musicie mocno dociskać paskiem, ponieważ sam kajdeks jest obudową, która trzyma Wam broń. Natomiast tutaj nie wiem dzięki czemu, czy dzięki temu, że skóra jest taka gruba, czy dzięki jakiejś konstrukcji super, ultra, hiper tajnej, ale naprawdę tutaj ta broń nie musi być paskiem bardzo mocno dociśnięta. Po prostu pasek może być normalnie zaciśnięty i ta broń siedzi i się trzyma. Ta kabura, moim zdaniem, to jest naprawdę majstersztyk. Zobaczcie sobie też nawet na jakość, wykończenie krawędzi.
Naprawdę tutaj nie ma miejsca na najdrobniejszą pomyłkę. Chłopaki robią to perfekcyjnie. Jestem mega totalnie zadowolony z tego, jak oni to robią jakościowo. Jeszcze, moi drodzy, nie byłbym sobą, gdyby jeszcze nie było tutaj kilku kabur. Jeszcze mam zwykłą płetwę zewnętrzną do CZP10C. W sensie nie wiedziałem, czy tam te skrzydełka będą fajnym rozwiązaniem, czy nie, więc stwierdziłem, że warto spróbować dwa rozwiązania. Ta kabura również jest fajna, jest troszeczkę mniejsza, bo te skrzydełka tam muszą wystawać, a natomiast się układają. Ta jest mniejsza, zgrabna, nie odstaje. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to co ja Wam będę mówił? No przyjrzyjcie się po prostu temu. Te kabury są po prostu wykonane perfekcyjnie moim zdaniem. Mimo wszystko, że jak widzicie tutaj daleko zachodzą niektóre elementy, to jeżeli potrzebujecie broń, na przykład na zawodach nawet, chociaż to nie jest kabura stricte pod zawody, bo później już po fakcie dowiedziałem się, że chłopaki jeszcze robią typowo obniżone kabury pod zawody, co mi się marzy po prostu. Marzy mi się też taka kabura i wiem, że mają robić albo będą robili z pełnej skóry. Ja kocham ogólnie skórę, więc będzie trzeba coś też jeszcze pomyśleć. Ale jeżeli chodzi o szybkie dobycie tej broni, macie tutaj pełny chwyt. Naprawdę nie ma problemu, żeby broń szybko wyjąć. Mimo tego, tak jak mówię, że tutaj wysoko wychodzą te wycięcia, nie macie problemu, żeby broń wyjąć, dobyć w bardzo szybki sposób. Jest naprawdę zrobione to świetnie. Jak pamiętacie, kiedyś na live'ie stwierdziłem, że do TT-ki nie da się nigdzie zrobić, kupić kabury kajdeksowej, jakiejś porządnej, więc stwierdziłem, że zrobię sobie kaburę z kajdeksu. Zrobiłem kaburę z kajdeksu, z Rafałkiem zrobiliśmy. Broń do niej wchodzi, gdzieś tam nawet klika, trochę lata, no ale uważam, że to jest sztos. Double tap mógłby się dużo nauczyć. I powiem wam co, wiecie co? Oni się nauczyli. Nauczyli się chyba ode mnie i zrobili kaburę do tetetki. <laughs> Zobaczcie. Nie wiem, czy widać w ogóle różnicę w jakości wykonania. Nie wiem, nie wiem. Myślę, że mogą czuć poważne zagrożenie z mojej strony. A tak całkiem serio, zobaczcie. Nie wiedziałem nawet, że mają kaburę do tej broni. Do tej broni ciężko dostać gdziekolwiek kaburę. W ogóle czemu mi to często tak wylata? Słabo się trzyma to. Już raz zgubiłem ten pin, ten zaczep. Zobaczcie. Jest oczywiście kliknięcie, retencja. Kabura jest ultra płaska ze względu na <laughs> ultra płaskość tej konstrukcji. I powiem Wam, że ta kabura jest również świetna. Jeżeli ktoś szuka kabury do tetetki, potrzebuje czegoś naprawdę wygodnego i sprawdzonego, to to jest moje... Do tego przerabiałem różne kabury, naprawdę, nawet nie mam jeszcze ich wszystkich ze sobą. Ale ta kabura to jest sztos. Naprawdę kabura jest pięknie wykonana, świetna jest.
No i w zasadzie jedyna sensowna chyba do tetetki. Nie wiem, czy nikt nie ma form do tej broni i tak dalej, bo z tego co wiem, nawet u nas na strzelnicy jest problem, jak ludzie chcą kupić kaburę do tej broni. A mimo wszystko fajnie się przenosi taką pukawkę. Jest ona naprawdę nie z gorsza. Zobaczcie, o czym ja tutaj mówiłem. Specjalnie macie obniżony, tutaj widzicie same spodnie, sam pasek. Chcę wam pokazać, o co chodzi. Normalnie broń bez tego uchwytu ma tendencję odstawać wam w ten sposób. To dociska wam broń do ciała i macie broń po prostu super dopasowaną. Pierwszy raz miałem z tym uchwytem, z tym dynksem kaburę. Jak ją założyłem, byłem w szoku. Jak to możliwe? I to była chyba pierwsza raz, przymierzyłem, to była właśnie ta broń. Jak to możliwe, żeby tego gabarytów broń z taką rękojeścią dolegała tak świetnie do ciała? To jest, moi drodzy, naprawdę super. Więc, moi drodzy, jak wasze kobiety kupują sobie 100 takich samych sukienek, to wy możecie mieć 100, 100 różnych. Zobaczcie, już są diametralnie różne kabury. Możecie mieć 100 diametralnie różnych kabur. Ja jestem oczywiście zwolennikiem nie dopasowywania ubioru pod to, że przenoszę broń, czyli będę jakieś, nie wiem, specjalne ubrania zakładał, żeby broń mi się nie odznaczała, nie była widoczna. Moim zdaniem od tego są firmy właśnie typu Double Tap, czy inne piekarnie być może też. Aczkolwiek przerabiałem troszeczkę tego, widziałem różnych kabur troszeczkę. Jeszcze mam kabury od tego całego cytaca, czy coś takiego. Nawet nie pamiętam, jak się nazywa. No mimo wszystko używam ją do zawodów. Być może spróbuję którąś z tych kabur użyć teraz pod zawody. Natomiast, moi drodzy, warto jest dobrać jakąś dobrą kaburę, konkretną kaburę do broni, ponieważ z tym, jeżeli nosicie broń, to jest po prostu wasza wygoda, wasze później odbijanie się gdzieś tej broni, mówię tutaj o ciele, gdzieś jakieś poharatanie, jak macie źle to zrobione, nie daj Bóg wam gdzieś wypadnie, a nie zauważycie tego, bo będzie na przykład miękkie siedzenie gdzieś, więc ja kaburze muszę zaufać. Jeżeli ktoś jest początkujący i kupuje kaburę, <laughs> to najprawdopodobniej będzie tak, że pierw kupi kaburę, po prostu kaburę, nie wiem, czy w sklepie pod wpływem emocji, czy gdziekolwiek kupi kaburę. Następnie zobaczy, co potrzebuje, to kupi sobie troszeczkę lepszą kaburę. Już wtedy może będzie wiedział, czy chce IWB, czy jakąkolwiek inną kaburę. I dopiero trzecia kabura chyba to będzie jego ta właściwa, która spełni jego oczekiwania. Moim zdaniem do jednej jednostki broni nie można mieć jednej kabury, no bo nie będziecie biegali z kaburą wewnętrzną raczej na zawodach, bo nie będzie to ani poręczne, ani wygodne, no jak założycie pas taktyczny, no nie wyobrażam sobie tego. Natomiast też nie będziecie biegali prawdopodobnie cały czas z kaburą zewnętrzną, ponieważ w lato i tak dalej broń się będzie odznaczała. Dlatego moim zdaniem do jednej jednostki broni Wartałoby mieć przynajmniej, ale tak naprawdę przynajmniej dwie kabury. Jedną, jeżeli przenosicie broń, to kaburę do przenoszenia i tutaj polecam Wam, jeżeli macie jedną tylko kupić, to wewnętrzną. Ja oczywiście polecę Wam wewnętrzną na lato, na zimę natomiast dobrą zewnętrzną kaburę, która również będzie Wam przylegała. Myślę, że hitem zimy będą te kabury ze skrzydełkami. Panie mają always ze skrzydełkami, Wy będziecie mieli kabury ze skrzydełkami. Natomiast pod zawody jakąś kaburę zewnętrzną i zerknijcie sobie, bo Double Tap, nie mam takiej kabury, nie mogę Wam zaprezentować, ale z chęcią bym Wam zaprezentował, być może będę musiał takie coś nabyć też. Wtedy moglibyśmy zobaczyć, jaka jest prędkość dobycia i pokazałbym Wam, jaka jest prędkość dobycia, jeżeli ktoś by chciał uparcie z kabury z wewnętrznej korzystać podczas zawodów. Pokażę Wam, jak jest z kabury standardowej i myślę, że kabura na jakimś obniżeniu, konkretna kabura pod sport, to jest właśnie to i no myślę, że tam jest moc. Więc jeszcze raz, jeżeli chodzi o jakość, już teraz nie będę wchodził w konstrukcję, że klipy są ładne pod kolor i tak dalej. Podejdźmy do tematu po męsku. To są po prostu zajebiste kabury, które spełniają swoją funkcję, są wzorowo wykonane i naprawdę jako Polacy nie mamy się czego wstydzić. Mamy naprawdę świetnych piekarzy. Dodatkowo jeszcze, jeżeli nie jesteście czegoś pewni, ja do Double Tapa pisałem, miałem z nimi korespondencję, podpytywałem się o wszystko. Bardzo szybka, sprawna odpowiedź i pomoc w doborze do konkretnej kabury. Ja myślę, że najwięcej eksploatowaną kaburą, jeżeli chodzi na co dzień, będzie kabura właśnie hybrydowa. W sumie jeszcze ciekawe, czy dałoby się do niej zamontować też ten klips taki. Ciekawe, czy to pasuje. Ciekawe, czy te dwie śrubki, teraz tak dopiero pomyślałem, czy te dwie śrubki, to by było to, jak ja bym sobie to przełożył. Albo da się, nie, to jest inny rozstaw. No ciekawe, czy hybryda mogłaby mieć taki docisk. No i moi drodzy, główna kamera padła, ale tak jak wam mówiłem, polecam wam zainteresować się kaburami, szczególnie Skydexu z piekarni. W większości przypadków są to poprawne kabury. Jeżeli mogę wam powiedzieć coś więcej, jeżeli chcecie mieć mniej kabur, a porządnych, nie popełniać tych błędów, co ja, kupując milion kabur na początku sobie, zajrzyjcie do Double Tapa, bo naprawdę kabury są perfekcyjnie wykonane i są po prostu do tej broni pasujące. Nie ma jakichś problemów, latania i tak dalej. Sama jakość wykonania jest też bardzo dobra. Te kabury, mimo że wyglądają jak wyglądają, ja je wszystkie nosiłem, mniej lub więcej, łaziłem z nimi. Wiecie o tym, że ja potrafię nawet specjalnie, żeby sobie coś potestować, łazić w kaburach po domu. Nieraz widzieliście na live, że łażę z jakąś klamką. Między innymi też właśnie z tego powodu, żeby nie było, że gdzieś wyjdę albo pojadę na wakacje z 911, 1911 i się po dwóch dniach okaże, że nie mogę wysiedzieć w tej kaburze. Wolę takie coś często w domu sobie przećwiczyć, przetrenować, czy nasze trenowanie to może to nie jest, ale po prostu dopasować się, zobaczyć, czy ta kabura jest ok. W takim życiu codziennym, gdzie cały czas siedzę przed komputerem, na przykład na jednym fotelu, na drugim fotelu, czy śpię, Nie no, żartuję. Z bronią nie śpię. Przy broni śpię. Więc pamiętajcie, moi drodzy, Black Holders Matters. Nie przekreślajcie kabur kajdeksowych. Moim zdaniem jest to najlepsze rozwiązanie. No chyba że ktoś by zrobił tak zarąbiste skórzane kabury. Tak jak mówiłem, mam bzika na punkcie skóry, drewna. No ale nie spotkałem się jeszcze z kaburą skórzaną, która by spełniała takie wymagania jak kabury kajdeksowe. No chyba że mówimy tutaj o hybrydzie Kydex ze skórą, to jeżeli chodzi o double tapa, tak. Jeżeli chodzi o te inne hybrydy, uważam, że ta skóra jest za cienka i zbyt mocno musimy naciągać pasek, żeby utrzymać jakąś sensowną retencję. To jest taki troszeczkę problem. Też ta cienka skóra może Wam się podwinąć. Ta skóra z double tapa, jak widzieliście, jest zarąbiście gruba. Nie ma opcji, żeby coś się z nią stało. Więc to by było tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Jeszcze zrobimy na pewno test tych klipsów z Double Tapa, bo sam jestem ciekaw, ile one wytrzymają. Myślę, że można by było spróbować dać wagę i ciągnąć to po prostu. Zobaczymy, kiedy on się zerwie, bo jakość, jeżeli chodzi o moc docisku, ma ogromną, natomiast jakość, no ja próbowałem w rękach to na przykład połamać, no to w rękach mi się nie udało, więc będę musiał to do czegoś, jakiegoś drewna przymocować i próbować rwać, ale moc to ma naprawdę dużą, więc niebawem się taki odcinek pojawi. Jeżeli chcecie takie troszeczkę odcinki o jakiejś właśnie jakimś sprzęcie takim bardziej, może nie nawet tyle o stricte o broni, co o takim właśnie sprzęcie, kabury i tak dalej, dajcie znać, moi drodzy, a coś wam popowiadam, to co wiem, to wam powiem, to co nie będę wiedział, to wymyślę. A tak serio to po prostu nie powiem, bo nie będę wymyślał. Dobra, koniec moich suchych żartów. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka i hejka.